Właśnie skończyłem dla was podpisywać nowe zdjęcie z autografem. I niestety, będzie to ostatnie zdjęcie z autografem dorzucane do każdego zamówienia. Dlaczego? Bo każde moje zdjęcie z autografem podpisywałem ręcznie. I chcę dalej to robić, ale zamówień pojawia się więcej, niż jestem w stanie podpisać zdjęć. Dlatego jest to ostatnie zdjęcie, które trafi do każdego zamówienia. I będzie ono jeszcze przez niecałe 2 tygodnie. Bo od 25 listopada, czyli w dzień, w którym startuje Black Week, czyli cały tydzień największych promocji w historii sklepu. Dobrze słyszeliście, cały tydzień, nie tylko weekend. Tego dnia to zdjęcie zniknie na zawsze i pojawi się inne, które już niestety nie będzie dorzucane do każdego zamówienia. Wbijajcie na Wojan Shop i sprawdzajcie. Siemano kolano, widzowie, nadal nie mam domu na Wojanowicach i nie wiem, gdzie nawet zaczynać te odcinki. Chyba moim jedynym domem obecnie na Wojanowicach to jest Wojan Shop. Patrzcie, ten sklep pozostał i jest tutaj cały czas, więc mnie to mega, mega cieszy, a dodatkowo w życiu prawdziwym pojawił się drugi taki sklep. To, czajcie, w życiu prawdziwym mamy więcej Wojan Shopów niż na Wojanowicach, bo mamy już normalnie dwa, w Warszawie i w Szczecinie. Czajcie bazę? No to trzeba będzie na Wojanowicach drugi wybudować, a może wybudujemy taki sklep u nubków, u nubka i ptycha. To jest super pomysł, który będzie w dwóch miejscach. Weźmy sobie w takim razie jakieś produkty i im tam trochę podrzucimy jakieś skarpetki. Ej, skarpetki są w sumie fajne teraz, jak się zrobiło chłodniej. O, kubeczek też jest super, ale skarpeteczki, no to też super sprawa i te wszystkie rzeczy będą przecenione już niedługo. 25 startuje Black Week z największymi promocjami w historii sklepu, ponieważ mamy bardzo dużo rzeczy w magazynie i będziemy chcieli je wyprzedawać, czyścić magazyny, a to oznacza lepsze ceny. Tak, dokładnie. Także, no, bądźcie, przygotujcie się, bo na pewno będą mocne promki. Niektóre produkty będziecie mogli zgarnąć w na przykład, nie wiem, o połowę taniej, albo nawet o 70% taniej. Niektóre produkty będą miały naprawdę mocne przeceny, inne mniejsze, ale generalnie będzie to najlepszy czas na zrobienie zakupów, także szykujcie się, bo będzie się działo. A my w takim razie chodźmy sobie do tej naszej miejscówki, w której mamy przejście. <laughs> Ho, ho, ho. O tak! Ej, trochę ciężko się tutaj wchodzi, ale jak już się wejdzie, to jest się. <laughs> Jest się w tajnym przejściu automatycznej bazy. Tak, automatyczna. To jest tak jakby autostrada do wioski Nubka i Ptysia. Nubek cały czas kontroluje Ptysia, cały czas ma kontroler umysłu i no nie jesteśmy w stanie Ptysia odzyskać, więc po prostu musimy ich obu teraz obserwować, bo nie da się po prostu przegrać nic Ptychowi. On ma swój amulet, który broni dostępu do jego głowy i tylko Nubek ma tam dostęp. Dobra, słuchajcie, musimy sobie zamienić amulet na szalik. No i niestety w tym momencie ryzykujemy, bo jeżeli Nubek trafi nas z kontrolerem umysłów, ten amulet, jak nie mamy amuletu, to się zaczniemy go słuchać, a nie ma z nami Paliona, więc nikt nas nie uratuje, trochę jest to ryzykowne, ale chcę zdobyć po prostu przewagę nad nimi i dowiedzieć się czegoś, czego nikt nie wie. O Nubku i Ptysiu. O, jest Nubek, okej. Patrzcie na to.
Dobrze, że Krysu śpi, a teraz jest noc, a ja A ja muszę to wymyśleć, czy to będzie dobre, czy nie.
Śpi? O, co jest grane? Dlaczego Ptycho śpi, a Nubek nie? Od kiedy Nubek po nocach chodzi? Przecież Nubek zawsze o 7 dobranockę miał, a potem szedł spać, słuchajcie. A teraz jakoś po nocach lata gdzieś tutaj. Dziwne, tak?
Ej, czemu ty nie śpisz?
Co? O!
Nubek, wiem spać, ale chodzi mi ciągle to po głowie wszystko.
Co?
Co mu chodzi po głowie?
No bo ty mi mówiłeś o tych badaniach, nie?
Ej! Co?
Tak, badaniach, pamiętasz, za co to robimy, tylko nie mówmy tego tutaj, bo jesteśmy na zewnątrz.
No.
Chodźmy do budynku i
Ej.
No ja wiem.
wtedy o tym powiedzmy.
Ej, dobra, chodźmy, chodźmy.
No, tylko...
Jakie badania? O jakie badania może chodzić? <gasps> Ty! Co oni badają?
No dobra, to tylko wiesz, panie prezydencie, no ja byłem u tego lekarza i jestem zdrowy, więc o co chodzi z tymi badaniami?
Jakiego lekarza?
Tak, badania na temat postaci. To co mówiłem, musimy rozwalić to wszystko.
A, takie
Czekaj, to jest za mocne, czekaj,
Postaci?
badania.
czekaj. Ja zamuruję tutaj okna, żeby żaden dźwięk nie wychodził.
Nie!
Jak będzie wychodził jakikolwiek
Nie! Ej, co jest?
Dobra, to czekaj, z drugiej strony
dźwięk, to wtedy będzie lipa.
Nie da się z Nubkiem przegadać.
zabuduję też.
Czekaj,
O,
A dobra.
czekaj, czekaj.
dobra.
Opa, opa. Wejdziemy teraz do środka.
Z drugiej strony, zamknę drzwi, dobra.
Tak!
Uff, dobra, ale tu jest mało miejsca.
Dobra jest.
Krysiu, pamiętaj, czy ty jesteś gotowy, żeby to zrobić dzisiaj?
No.
Co dzisiaj? Co dzisiaj?
Ja tak nie do końca, panie prezydencie, niestety, bo
Aaaa! O nie, o nie.
dochodząc do konkluzji uznałem, że niestety nie jesteśmy w stanie zrobić tego dzisiaj, ponieważ mój mózg jeszcze nie współpracuje.
O nie.
Ty jesteś taki głupi, nie mogę.
Ej, co tak Nubek go obraża cały czas od głupków?
Ale wiesz co? Chodźmy.
Przecież to Nubek jest głupi, a nie ptyś.
Chodź, chodź.
Co się dzieje?
Pójdźmy do naszego laboratorium, a za chwilę pójdziemy, gdzie mamy iść. Tylko trzeba zabrać jedną ważną rzecz, bo ty nie myślisz o tym, a ja
Myślimy, gdzie mamy
Dobrze.
myślę.
iść?
A czy ty mówisz o tym tajnym pomieszczeniu?
Czekaj. Uwaga, alarm, alarm.
O!
Uwaga, alarm.
Alarm włączyli!
Chodź.
Sorry, nie wyłączyłem alarmu, wiesz co, to ja
Dobra,
O nie.
może go wyłączę, co?
dobra, chodź, chodź, chodź. Jeżeli ktoś tutaj przejdzie, to wtedy będzie alarm, chodź.
Patrz, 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 patrz.
No ty, tak?
Przejdę.
No dobra, no
Przejdę.
Tak, dawaj.
dobra, no. A czemu na mnie nie działa?
Co? Nie, dlaczego nie działa?
Bardzo dobrze, chodź, chodź.
Nie!
A, dziwne.
Co teraz?
Ty jesteś założycielem tego, jeżeli ktoś tutaj wszedł, to by dzwonił, dobra.
No dobra.
Nie, jak ja mam teraz przejść?
A, no dobra.
Dobra, czekajcie, muszę to jakoś się dostać w inny sposób.
O, to nam się przyda, Krysiu. To o.
Jak się tu dostać?
Myślisz, że to nam się przyda? No dobra, no to weźmy.
O jasne, że tak.
A czy ty mówiłeś o tym pokoju, którego nazwaliśmy roboczo?
O!
Tam nic nie ma?
<laughs> Tak.
<laughs> Co? Pokój tam nic nie ma?
I to, że to jest ukryty. Dobra, trzeba tam pójść, Krysiu. I pamiętaj, trzeba zabrać najważniejsze rzeczy.
Patrzcie na to.
To będzie to, to
Dobra.
Dziś jest ten dzień, w którym Wojanek już nie jest sam, ponieważ dołącza do niego cała reszta rodzinki maskotek. Jest maskotka Kati, jest maskotka Nubka i maskotka Ptysia. W dodatku nie zapomnieliśmy o bardzo ważnej rzeczy. Plecaku Ptysia, tak, ta maskotka ma plecaczek, który możecie sobie zdjąć i mieć plecaczek Ptysia, który na przykład możecie założyć na Nubka. I proszę bardzo, teraz mamy naukowca Nubeczka razem z jego plecaczkiem. Także wbijajcie na Wojan Shop i sprawdzajcie.
i
Ale mi się udało
Myślisz, że przyda nam się nip-nip?
ten stół.
przedostać, ale mi się udało przedostać. Widzieliście to? To było genialne! <laughs>
Dobra, Krysiu, koniec tego.
No.
Oni myśleli, że tutaj mamy nasze laboratorium. Oni są tacy głupi. <laughs>
No przecież tutaj jest ich laboratorium.
Ale przecież tutaj jest laboratorium, panie prezydencie Nubek.
Nie.
O, właśnie.
Chodźmy do tego miejsca, nad którym pracowaliśmy długo. Chodźmy, chodźmy.
Ale...
Co?
A.
Chodźmy teraz. Nie obchodzi mnie to.
No dobra, no to chodźmy.
Dzisiaj to zrobimy, dzisiaj go przywołamy.
Dobra.
Dzisiaj go przywołamy. <laughs>
No dobra, dobra, no.
Dzisiaj go przywołamy?
Znaczy, zobaczymy.
Oj, ej, ej, dobra, czekaj, o czym oni gadają? O jakim przywołaniu i kogo? O czym oni rozmawiają?
Połóż się!
A czemu ty się skradasz?
Połóż się, nikt nas nie może widzieć.
Ja też się położę, patrzcie, ja razem z nimi idę.
A dobra, dobra, dobra. To ja będę się leżał.
Czy oni idą do jakiegoś nowego miejsca, czy...
Idź pierwszy, idź pierwszy.
Dobra.
Przecież oni mają laboratorium w tamtym miejscu. O żadnym innym laboratorium nie...
Dawaj szybko, dawaj, dawaj, bo się patrzą z góry.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, chodź szybko, szybko.
Gdzie oni wchodzą?
O tak.
Taka muzyka powinna być.
Co to jest?
Tak,
O nie, o nie, o nie.
Tego nie ma?
Patrz, ej!
Dobra.
Dobra. A zamknąłeś włas?
Jest jakieś przejście na dół! Czekajcie, też musimy się tam jakoś dostać, tylko żeby nas nie zauważył. W ogóle mam takie rzeczy przy sobie.
Ja muszę...
Mam za dużo rzeczy.
Ej, czekaj, otworzyła się klapka.
A! O nie, czemu Nubek taki mądry
Czekaj, czekaj, czekaj. Otworzyła się
Co?
jest?
klapka. Otworzyła się klapka.
Czemu Nubek jest taki mądry?
Ale dlaczego się otworzyła?
Nie.
Krysiu, nie masz tam żadnej dźwigni? Może ty to otworzyłeś?
Może?
<laughs> Nie.
O, to uważaj, lepiej już tego nie otwieraj, jak będziemy tutaj.
Dobra, pa.
Dobra.
I zamknij za sobą, zamknij za sobą, no jak już koniec.
Czekaj, bo ja muszę tu wpłynąć powoli.
Wejdę za nimi, muszę wejść za nimi. Wejdę. O, wszedłem za nimi.
A dobra, zapomniałem zamknąć włazu.
Dobra, idealnie, dobra.
O, dobra.
Dobra.
Ta, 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 ta.
Co to jest?
Ululu. No, wygląda to, powiem ci, panie prezydencie, całkiem ładnie to zbudowałeś.
Tak, tak, tak.
Co to jest za baza? Czemu to jest chyba baza hakera jakaś? <gasps> Ej, tu jest hacker.
Krysiu.
Tak, panie prezydencie, mam stanąć po drugiej stronie stołu, jak w tych wszystkich takich filmach o złoczyńcach?
Co on mówi?
Na, ty debilu, chodź tutaj lepiej koło mnie.
Dobra.
Co to jest?
Musimy zdobyć te głazki takie, bo one są bardzo ciężkie do zdobycia.
Uuu. Mhm.
I to jest, jak zdobyć to serduszko.
Co to? Ej, to jest jak amulet! To serce amuletu, ale wcześniej było czerwone, a teraz jest zielone? Czekaj, czy Nubek chce wykorzystać serce do wskrzeszenia hakera? Nie, nie możemy mu na to pozwolić.
A potem, Krysiu, musimy go przywołać.
Tak?
On miał dużo dirta i był, pamiętasz jaki był na Wojanowicach, jak ktoś był dobry, to on się z nim zadawał.
A.
Nie, tak nie było, on kłamie! To jest kłamca!
No ja nie pamiętam, bo mnie nie było, ale ja skoro tak mówisz, to na pewno tak było, nie?
A, Krysiu, ty musisz poznać go, on jest bardzo miły, musisz to zrobić, Krysiu. W tobie jest tylko jedyna nadzieja, żebyś to zrobił.
Co się dzieje z Nubkiem?
W sumie wiesz co?
To wszystko zbudował Ptycho?
Wygląda dosyć podejrzanie.
Czemu Ptycho to wszystko tutaj zbudował? Co to jest? Jakiś miecz zielony ogromny!
Ładnie.
O, tu jakiś kamień świecący na zielono. To jest zbyt hakerskie, słuchajcie. Oni chcą przywołać hakera i to wygląda naprawdę poważnie. Tu są jakieś serwery? <laughs> Co to są za rzeczy? Tu jakieś wykresy różne? Co to, co? A co tutaj jest?
Ale powiem tobie, panie prezydencie, że naprawdę ładnie to zbudowałeś. A skąd ty to wszystko wiesz, że to tak powinno wyglądać?
Ja widziałem go kiedyś.
Co?
Chodź tutaj, Krycho.
Co?
Tutaj jest komputer, on uwielbia takie mechanizmy.
No to są
<gasps>
Spokojnie.
serwery, tak?
Przecież serwerów może przyjść hacker!
Tak, komputer wpisany, taka ziemia.
Im więcej serwerów może być, tym więcej ten hacker będzie miał siły na Wojanowicach.
A to są serwery powiązane z Wojanowicami?
Nie. O nie.
To są serwery powiązane z kodem, żeby on tutaj przyszedł. Musimy to, Krysiu, zrobić.
Musimy to zniszczyć, muszę to
A.
Musimy to zrobić.
zniszczyć. Jak to zniszczyć?
Musimy to wszystko zrobić. I dobrze, że to zrobiłeś.
O kurde!
O! Zniszczyłem!
Zniszczyło się.
O!
Zniszczyło się.
Czekaj, o, dobra.
Ale to dobrze, spokojnie.
<laughs> Zniszczy.
Tak. A
A co to jest?
Czekaj, zniszczyło się?
mamy zapas w razie co serwerów?
Czekaj.
Zniszczyło, no.
Zniszczyło się? Ty to
Aha.
Czy to jest jakaś...
zniszczyłeś, czy nie?
Co?
Nie wiem, ale chyba nie, bo ja nie klikam.
O nie, o nie,
O!
Czekaj, czekaj, ja muszę tutaj wszędzie popsikać.
o nie. O nie, o nie, chowam się, chowam się, chowam się, nie! O tak, panie prezydencie, będę się pana prezydenta a tak, będę się pana prezydenta słuchał.
Dobra. Wszystko tutaj muszę. Tak, dobra, muszę wszystko. Teraz jest wszystko już spokojne.
Zrobię wszystko, co pan prezydent.
Wiesz co, Krysiu?
Możemy przywołać hakera, ja znam sposób, pomogę wam zrobić to serce.
Mam jedno serce, panie prezydencie.
A mi się wydaje, że ktoś tutaj jest.
Trzeba będzie wziąć tego gluta i trzeba będzie go Co?
Czekaj. Czekaj.
Co? Co się... Nie, Nubek mnie walnął kontrolerem umysłu! Nubek mnie walnął kontrolerem umysłu! Nie kontrolowałem nad sobą.
Czekaj, Krysiu.
O nie.
Czekaj, Krysiu, mamy te nasze rzeczy najbardziej potrzebne. Uwaga, to będziemy sobie tutaj wkładać.
Co to jest?
I tu mamy tak jak są buty.
Ja tutaj wziąłem jeszcze rury, żeby to połączyć wszystko.
Co? Tak. Tak, ja...
Ej, czemu oni... Od kiedy Nubek ogarnia takie dziwne konstrukcje?
Czekaj, Krysiu, bo ty jesteś... Ty nie ogarniasz tych rzeczy.
To zawsze ptyś ogarniał.
No, ja nie wiem, o ty tak jakoś to tak...
<laughs> Co to ptyś wybudował?
Skąd ty to wiesz? A dobrze zrobiłem, czy nie?
Ale to jest brzydkie.
To są jakieś rury.
Co to jest? Ale brzydkie.
Wiesz co? Nie wiem, czy to jest dobrze zrobione. To przecież nie będzie działać, debilu.
Co?
Tu musi być jedna rura podprowadzona i wtedy on tutaj się pojawi.
A czemu?
Krychu, tylko czekaj.
Co?
Musimy tutaj...
A ja dobra, nie, musimy to jakoś przerwać.
Czekaj.
Musimy im to wszystko zniszczyć, słuchajcie.
Czekaj.
Tutaj jest jakieś coś złego robione.
O!
Co on robi?
Co to jest za glut?
<gasps> Ej, co?
Trzeba go zbadać. Wygląda jak jakaś taka maź albo kryształ jakiś taki zielony.
Czy to jest glut od hakera?
No tak.
Zielony glut od hakera? Nie, nie, to nie może się wydarzyć.
Wygląda to naprawdę zacnie.
Krysiu, ty jesteś jakiś, nie wiem, ostatnio coś nie ogarniasz w ogóle, mechanizm, wszystko ja robię, czekaj. Muszę w tym momencie napisać protokół zejścia hakerka.
Protokół! Nie, Nubek nie gada tak.
Tak, czekaj,
A mam
To nie jest...
czekaj.
ci jakoś pomóc?
Coś jest nie tak z Nubkiem.
Mogę ci na przykład iść pokopać dirta, gdybyś chciał.
Nubek Od kiedy ptyś kopie dirta, a Nubek ogarnia rzeczy naukowe?
Czekaj. Takiego dirta. Ty debilu, dirt tutaj nie jest w ogóle potrzebny. To nie jest w ogóle potrzebne tutaj.
A to co to jest? To jest jakieś miasto hakera pod ziemią? Zobaczcie, to wygląda jak jakaś tajna baza hakera, która znajduje się pod ziemią. Ej, dobra.
A panie prezydencie, a ta mapa to ona jest aktualizowana, że to tak
Jaka aktualizacja?
Ona jest z ostatniego bycia hakera tutaj na Wojanowicach, ale jak
wygląda?
Co?
tylko ją klikniemy, to wtedy będziemy widzieć, gdzie on się znajduje i będziemy go widzieć
No.
Kto?
tutaj wszędzie. On będzie pod
Haker?
Rozumiem.
naszym dyktandem, on będzie naszym, rozumiesz to, on będzie z nami i będzie się nas słuchać, rozumiesz?
Patrz to, niszczę to, niszczę to. Co się odwaliło?
O kurde!
Myślałem, że cały stół się zniszczy. A! Bo...
O, dostałem.
Tak, panie Nubku, będę się ciebie słuchał.
Jeżeli ktoś tutaj jest,
Zobacz, jakie mam przekozackie bluzy z full wzorem, a to oznacza wzór nie tylko w jednym miejscu, ale również na rękawach, na kieszeni oraz w kapturze. Bluzy są naprawdę ciepłe, idealne na obecne zimne pogody, a do tego zostały wyprodukowane w całości w Polsce, co zapewnia ich najwyższą jakość. Wybierz bluzę Wojan Team z full wzorem. Wbijaj na Wojan Shop. To ja to zepsułem.
to niech stąd wyjdzie. Jak ktoś mnie słyszy.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę.
Czekaj. Krysiu, weź zobacz, czy...
Myślisz, że ktoś tu jest?
Czekaj, zobacz, czy się nie otwiera ta półpłytka na górze ten. Czy ktoś nie wychodzi.
Wychodzę.
No dobra, idę zobaczyć,
Tutaj na górze!
Wyszedłem, panie prezydencie, wyszedłem, panie prezydencie.
idę zobaczyć. Nic się nie otwierało. Ja otworzyłem teraz, ale nikogo tutaj nie ma.
Tyś powiedz prezydentowi, że otworzyłem.
A, to dobrze.
To ja
No ta, ta,
Wiesz co?
otworzyłem.
ta.
Krysiu, to trzeba tutaj zamontować coś, żeby nie niszczyło to.
Ja ej! Co się stało?
A może alarmy zrobimy?
Dlaczego jestem nagle na górze? Czekaj, noobek musiał mnie znowu strzelić. Nie, dobra. Przecież ja... Nie, no ten bez amuletu to będzie masakra. Trzeba wymyślić jakieś połączenie, żeby ukryć amulet i równocześnie szalik. Nie wiem, jak my to zrobimy. Dobra, czekajcie. Weźmy tam jeszcze raz, słuchajcie. Ale to jest niebezpieczne, słuchajcie. To, co oni robią, to jest igranie z losem. To jest przywoływanie hakera, słuchajcie. Trzeba będzie to wszystko tutaj zniszczyć. O nie, kamery. O nie.
On jest zielony, ma celne macki, kocha numery i
Aha. No.
Kocha numery?
daje nam dużo rzeczy. On jest mocniejszy niż ty. Patrz, jakie on ma pioruny, on potrafi latać, potrafi wszystko.
A.
I on przeprowadzi porządek tutaj, bo już...
A.
Porządek? Co ty gada?
Ale ja kiedyś byłem naukowcem i w sumie to pewnie gdybym nadal nim był, to też bym pewnie umiał takie rzeczy.
Przecież... Nubek go przecież...
Nie, nie, nie. On pisze w kodzie w komputerach.
Hacker porwał Nubka. Dlaczego Nubek mówi, że hacker jest dobry?
W jakim kodzie?
Przecież hacker porwał Nubka i zabrał go do swojego świata. Nubek nie wiem, albo mu się coś zmieniło w główce i zaczął być jakiś mądry, ale zły, albo coś jest naprawdę nie tak, bo
To jest
Panie prezydencie?
słuchajcie...
jedyna rzecz, jaka po nim została. I te macki są w niektórych miejscach, kiedy on tracił energię na Wojanowicach.
Mhm.
A teraz
Nie, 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 to się za dużo dzieje.
Rozumiem, rozumiem.
one mogą być w miejscu, gdzie go pokonaliśmy albo przywołaliśmy.
Co?
Więc Krzysiu, to będzie nasza misja. Znaleźć je wszystkie, bo wtedy będziemy mogli go przywołać.
Co to są za rzeczy?
<gasps> Panie prezydencie, co ty masz na ręce?
Co on ma na ręce?
Co ja mam na ręce?
Ej, to jest ten glut!
Ten glut ci rękę całą tutaj, o kurczaczki.
Chwycił tego gluta! Chwycił tego gluta na rękę, ej!
Wiesz,
A panie prezydencie, a ja mam pytanie, co my jeszcze potrzebujemy, żeby tego hakera przywołać?
jeszcze tutaj mamy wszystko zielonego, a potrzeba jeszcze tylko czarne części.
Ej, czarne części?
Ale spokojnie, zdobędziemy je.
A skąd oni wezmą czarne części? Nie ma takich części na wojnę.
A skąd my weźmiemy czarne części?
To ty jesteś głupi i tłumaczyłem ci to już.
O, dobrze.
A, przepraszam, bo zapomniałem, że to miałem pamiętać.
Co? Co się dzieje?
Tłumaczyłem ci to już.
Już będę pamiętać, już będę pamiętać.
Czemu Nubek tak gada? Nubek gada jak ptyś mądrze.
A ten miecz nam się przyda do czegoś?
Ten miecz, tak, tak, on będzie specjalnie dla hakera.
O nie.
A czemu on jest zabezpieczony niezniszczalną szybą, którą się nie da zniszczyć w żaden sposób?
<gasps> Nie da się je zniszczyć, musimy się do niego dostać.
Bo tylko on weźmie ją. <laughs> Ho, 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 ho.
Musimy się dostać jakoś do tego miejsca. Czekajcie, czekajcie, jeżeli to jest tu, ja się przekopię od góry. Czekajcie, policzę, ile to jest kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Tutaj jest 13, 14 jest to. Okej, 14 kratek i tutaj jest ile kratek? Raz, dwa, trzy. Dobra, wykradamy to, wykradamy ten miecz. Słuchajcie, wykradamy ten miecz. 14 i 3 kratki, dobra. 14 kratek do przodu, idziemy w takim razie, szybko się wydostaniemy, dobra. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, ale się trudno liczy dirta, dobra. I teraz tutaj raz, dwa, trzy. Powinniśmy być idealnie pod tym mieczem, aby spróbować go wykraść.
A, to tak można się tu dostać, panie prezydencie. A mogę go podtrzymać, to ja go wezmę.
Co? Co? Czekaj, oni się tam dostali?
Tak, weź go. Mhm.
O, dobra, to ja go...
Ty zrobiłeś takie...
Ale fajnie wygląda.
Oni się tam dostali? Jakim cudem? To było jakieś wejście do tego miecza? Nie, nie gadaj, że ja tu wymyślam milion sposobów, a oni się tam dostali, no.
Krysiu.
Ha!
Krysiu, weź,
Tak, panie prezydencie?
Przekopali się.
pokaż ten miecyk i weź ten, i weź to, zamuruj tą szybą, bo ty to zrobisz z jednej strony, ty debilu, to musi być z każdej strony, to jest tylko dla niego.
O! Nie!
A, dobra.
Dawać ten miecz!
No to ja tutaj
Dobra, dawaj.
Oddawać ten miecz.
zamuruję w takim razie, żeby się tutaj nikt nigdy nie dostał.
<gasps> Jak oni wyjdą? Jak oni wyjdą?
O, tak. I Krysiu, teraz
No.
No nie, ja miałem zabrać ten miecz.
jesteś naprawdę najlepszy. Tak, dajmy go tutaj, wszystko zamulujmy, Krysiu.
<laughs> Oni nie wyjdą teraz. <laughs>
Dobrze, a jak my wyjdziemy?
No jak to wyjdziemy? Zostaw jedną wolną.
Ej, czemu on tak krzyczy na ptysie?
A jak nie, to czekaj. Chodź tutaj.
Masz perły?
Mam perły.
Perłą? Nie!
A.
I jeszcze, czekaj, chodź tutaj, jeszcze dół, dół, dół weź wykop.
Hej! Czekaj! Czekaj.
Dobra, dobra, dobra.
Co?
A, nie mogę się tu ruszyć, to jest za mało miejsca.
Skąd Nubek ma nagle perły? Co on tutaj kombinuje?
Skocz tu, dobra.
Ej, oni się zabudowali, oni stąd już nigdy nie wyjdą.
I zniszcz to jeszcze, czy ten jeden trzeba jeszcze zniszczyć tutaj?
Dobra, muszę dostać się jakoś do tego miecza, to jest miecz hakera, nie wiem, skąd oni mają miecz hakera.
O, proszę bardzo.
Skąd niby Nubek miałby miecz hakera? To jest nie tak coś.
Dobra, Krysiu, dawaj.
Dobra, panie prezydencie, chodź tutaj, tędy wychodzimy.
Co on robi? Ej, co?
What?
Czekaj. Odsuń się, debilu.
What?
To ty... Ale przecież to są...
To.
Nubek robi jakiś, spróbuje sposób zrobić na wydostanie się stąd.
What? Jak ty to chcesz zrobić?
Czekaj, trzeba się...
Ścianę chce się dostać? Co? Ej, patrz, prawie mu się udaje!
Ty nie ogarniasz.
Prawie mu się udaje, prawie się wydostaje!
Zaraz stąd wyjdziemy.
Ej, ale to jest nielegalne.
Ty bądź cicho lepiej, nie po to sam to wszystko robię, żebyś ty teraz tu takie coś powiedział.
Skąd Nubek zna takie... Ej! Wow, wyszedł! Nie, nie.
Chodź tędy, tutaj w bok. Krysiu, dawaj.
To jest niemożliwe.
Tutaj, tędy i tak w rogu, a tutaj
To jest bardzo proste.
Nubek by tak nigdy nie zrobił. Przecież to...
Glucika zostawiłeś.
Nubek nie potrafi... Nubek kopie kifolem dirta. Nubek nie potrafi takich rzeczy robić. To, co tutaj zobaczyliśmy?
Dawaj.
Patrz, tylko tego nie zrobi.
To, pa.
Jestem!
What?
A, dobrze.
Bo Nubek go nauczył, ale dlaczego Nubek to wiedział?
Ale ty jesteś mądry, Nubek, nigdy wcześniej takiego czegoś nie wiedziałem.
Ja muszę wszystko tutaj ogarniać, ja muszę to wszystko przywoływać i go wyprosić.
On się wkurzył.
I jak on tutaj przyjdzie, to zobaczysz, że on jest lepszy od każdego, od Wojana i
Przepraszam, masz tutaj gluta.
Nie, dobra, dobra, będziemy
Paliona, rozumiesz?
A, w sumie
musieli się dostać jakoś do
Ha, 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 ha,
racja.
tego miecza, słuchajcie.
ha, ha, ha.
Spróbujemy dostać się tą samą taktyką, co dostał się Nubek, czyli perełkami, ale musimy poczekać i stamtąd, jak oni wyjdą, to wtedy zaatakować. To ja skoczę w tym czasie po perełki i spróbujemy ten miecz dostać jakoś się do niego, bo ja nie wiem, skąd oni ogarnęli miecz hakera, ja nie wiem, skąd oni to wszystko ogarniają, to nie jest... Tutaj jest coś nie tak się dzieje. To wszystko, te kontrolery umysłu, to wszystko się łączy w jakąś większą całość. To nie jest... Zaczęło się od mojego domku. I się okazało, że to nie jest takie, jak wszyscy myśleli. Oni chcą przywołać hakera. To wszystko robili po to, żeby przywołać hakera. Teraz potrzebuję perełki. Muszę zdobyć perełki, żeby tam się dostać po ten miecz. Zabierzmy sobie jak najwięcej perełek, bo tam nie wiem, czy mi się to uda tak łatwo przeskoczyć. To nie jest prosty trik, słuchajcie. To trzeba będzie jakoś wejść na o, coś takiego i strzelić. I patrzcie, zrobić tak. What? Ej, ja byłem przez chwilę w drewnie. To działa! Okej, dobra, uda mi się wykraść ten mieczyk i już będziemy mieli spokój. Dobra, jesteśmy już tutaj. Moglibyśmy tam wchodzić, ale nie wiemy jeszcze, czy oni czasem zostali tam, czy wyszli, czy oni nadal tutaj gdzieś są.
A panie prezydencie, a gdzie mamy iść to wykopać?
Co wykopać?
A mamy to wykopać, ja wiem gdzie, ha, ha, ha.
No to zaprowadzisz mnie tam?
O, wychodzą, patrz, idealnie.
O, tak, jesteś taki głupi.
<laughs> No nie mogę!
No to prawda w sumie.
Czemu Nubek tak obraża ptycha?
Za mną, za mną.
Zgadzam się z każdym pana zdaniem.
Tak.
Dobra, pa, idą gdzieś. Dobrze, idealnie, idealnie. I my teraz to wykorzystamy i ukradniemy im ten miecz, tak? Mieczol będzie nasz, mieczol będzie nasz. Musimy tylko za sobą zatrzeć wszystkie ślady. No ale jak przejdziemy przez ścianę, to przecież nic nie rozwalimy. Dobra, mamy, wezmę więcej tych enderpereł i teraz spróbuję się tam jakoś dostać. Czekaj. Co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło? Czemu to... Czekaj, to nie było takie grube. Czy oni to zabudowali obsydianem? Czekaj, tam się nie da teraz dostać. Nie da się Ej, zaraz zginę! Nie, nie, nie. Przed chwilą tutaj była tylko jedna warstwa. Patrz, tutaj i tam była jedna warstwa szkła. I dzieliło nas tylko tyle, żeby dostać się do środka. A w tym momencie dzieli nas taki kawał drogi. Nigdy się nie dostaniemy do tego miecza hakera. Jakim cudem my mamy tam się niby dostać? Ten miecz hakera jest nie do zdobycia. No nie, jeśli przyjdzie... Nie, dobra, nie, nie. Po prostu zostało nam jedynie... Wiecie, co nam zostało jedynie? Powstrzymać ich. Powstrzymać ich plany przywołania hakera. Ale te wszystkie plany są jakieś dziwne. To wszystko jest od Nubka. Mam wrażenie, że to wszystko idzie od Nubka. Ptyś przecież ma za głupi teraz rozum, żeby cokolwiek tutaj zrozumieć, co się dzieje. Te wszystkie jakieś obliczenia, mapy, to są jakieś dziwne mapy, mapy hakera, jakiejś jego tajnej bazy, o której nikt nic nie wie. Jakieś serwery. Musimy to wszystko zniszczyć, musimy o tym wszystkim powiedzieć Palionowi, musimy to wszystko TNT tam wysadzić. Nie możemy na to pozwolić. Nie wiem, co się odwala, ale jest niedobrze, widzowie. Noobek i Ptyś chcą przywołać hakera. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.